Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie powiemy o bardzo ważnej kwestii, której niestety, ale z tego co obserwuję, masa ludzi, szczególnie działających w networku, po prostu nie, nie rozumie. I w sumie nie dziwię się temu, dlatego że ja kiedy zaczyna, zaczynałem biznes sieciowy, też chciałem być jak najszybciej ekspertem w pewnych rzeczach. Tak? Czy na przykład miałem takie przekonanie, że im szybciej będę potrafił roz-, rozwiać wszystkie obiekcje, będę miał scenariusz na każdy możliwy tutaj powiedzmy wybieg, tak, danej osoby i tak dalej, no to wtedy będę osiągał rezultaty, nie? Jak będę miał coraz więcej kontaktów, robił statystykę każdego dnia i tak dalej, no to jest dużo większe, dużo większe prawdopodobieństwo, że po prostu będę miał więcej partnerów w swoim biznesie. Jeśli będę roz-, rozmawiał, zaczynał, inicjował rozmowę, tak, każdego dnia z coraz większą grupą ludzi, no to po prostu efekty będą lepsze i tak dalej. Jak będę, nie wiem, mówcą najlepszym, tak, i, i tak dalej, będę umiał zamykać sprzedaż, otwierać, tak, i tak dalej, i tak dalej, to po prostu będę mistrzem. Widzisz, tak ma większość ludzi na samym początku, nie? Bo jak, jak ma na samym początku, to jest, jest, jest okej. Tylko problem polega na tym, że ja to obserwuję u ludzi, którzy są już jakiś czas w networku, czasami nawet są już liderami, powiedzmy, bo odbierają swoje pierwsze auta, tak, zarobili swoje pierwsze pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Czasami nawet duże pieniądze. I nadal mają takie właśnie przekonanie, że muszą być ekspertami w czymś. I już abstrahuję od tego, że wiele razy o tym mówiłem, że my działamy w biznesie, który ma być duplikowalny, tak? Czyli te działania, które my robimy, mają być powielalne dla masy ludzi u ciebie w biznesie. Innymi słowy, jeśli ty masz jakąś unikalną cechę, jakąś unikalną umiejętność, tak? Którą ciężko nabyć innym ludziom, powiedzmy, tak? To, cie, to, to po prostu i przez tą akurat cechę, przez tą umiejętność ludzie będą do ciebie przychodzić, no to jest bardzo duży problem wtedy, tak? Bo mm, jesteś osamotniony w biznesie, bo ty może jesteś super, jesteś fajny, tylko że inni nie są w stanie tego powielić i finalnie ty cały czas robisz biznes, ty cały czas, powiedzmy, przyciągasz nowe osoby i tak dalej, ale nie jesteś w stanie zrobić skali. A w naszym biznesie polega to na tym, żeby masa ludzi robiła niewiele, a nie żeby niewiele osób robiło bardzo dużo. Tak? To już wiele razy na ten temat mówiłem, ale nie dzisiaj o tym. Dzisiaj bardziej o tym, jak, jak to by było, jakbyś tych obiekcji nie musiał rozwie-, rozwie-, rozwiewać, mm, łamać obiekcji, tak? I, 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 i tak dalej. I przekonywać ludzi do, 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 do czegoś, nie? Bo widzisz, cały czas w, w obojętnie jakiej firmie, tak? Mamy takie przekonania, że Człowiek do nas nie, do, nie dołącza, bo my mu źle to wyjaśniliśmy lub nie potrafiliśmy zbić obiekcji. O, to coś takiego jak zbicie obiekcji, nie? Tylko zobacz, ja dzisiaj po tylu latach tak naprawdę obojętnie kogo spotkam, obojętnie, nawet przechodnia zwykłego, powiedzmy gdzieś tam przypadkowego, nawet tu w lesie. I <clears throat> dziewięć na dziesięć przypadków ja jestem w stanie tego człowieka zarejestrować w systemie. Zarejestrować w systemie. Obojętnie, czy on dzisiaj pracuje na etacie, czy nie pracuje, czy jest bezrobotny. Jak o ile, powiedzmy, nie wiem, będzie miał pięćdziesiąt sto złotych w portfelu, tyle ile potrzeba na przykład na odpalenie się w biznesie, to jestem w stanie tego człowieka zarejestrować. I teraz pytanie znowu. Czy to oznacza, że ta umiejętność powoduje, że ja jestem super w biznesie? Że ja mam super biznes i, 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 i wszystko się zgadza i jak ja Ciebie nauczę wprowadzać dziewięć na dziesięć osób przypadkowo spotkanych, to Ty będziesz po prostu miał sukces w biznesie? No nie. Dlaczego? Bo nasz biznes nie polega na tym, że my przekonamy jakąś osobę do zakupu incyd- incydentalnego, czyli powiedzmy do zakupu, no bądźmy tutaj jakby, mm, mówmy tu konkretnie, pakietu powiedzmy startowego, na przykład jak masz taki pakiet startowy, czy tam incydentalne pierwsze twoje zakupy, które są w systemie, gdzie człowiek do, dołącza, tak? To nie jest biznes, tak? Bo teraz zobacz, ty jesteś w stanie człowieka przekonać do tego, żeby on, nie wiem, zakupił sobie jakiś, nie wiem, środek na odchudzanie, jak, jak na przykład potrzebuje się odchudzić na przykład, nie? No okej. Okay. Ma, mało tego, jesteś w stanie na korzyściach, na, wiesz, na specyfice tej, tego produktu po prostu tak pojechać, e, tak zapakować takie argumenty mm, i, i to, że to zadziała po prostu na jego korzyść, że on ciężko mu będzie się z tego wyminąć, wy, wy, wymigać. Tak? Ciężko po prostu będzie mu odmówić, bo on po pierwsze, że ma tą potrzebę, a po drugie, że ty masz to rozwiązanie dla niego. Tak? I teraz akurat jesteś w tym momencie i tak dalej. Nie? Tylko że to nie jest biznes. To nie jest biznes, bo ty mu coś sprzedałeś, tak? <laughs> Rozumiesz? To jest tak samo jak, wiesz, ktoś jest, nie wiem, singlem, nie? <laughs> Zapalonym singlem na przykład, nie? To ty jesteś w stanie logicznie temu człowiekowi dać takie argumenty, korzyści, dlaczego on powinien być, powiedzmy, w związku. Nie? On ci też oczywiście da logiczne argumenty, dlaczego nie być w tym związku. Tak? I teraz kto ma rację? No nie ma żadnego znaczenia. Incydentalnie on się nawet może z tobą zgodzić, tak? W sumie, no masz rację, tak? E, taka prawda, e, jest to, no ma to sens, tak? I, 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 i może nawet spróbuje być w tym związku, na przykład, nie? Tylko pytanie jest, czy to wynika z jego jakby wewnętrznej chęci i z tego, czego on szuka dzisiaj. Tak? Pytanie jest.
No i niestety w większości przypadków to nie jest jego pragnienie. Mało tego, my mamy czasami takie myślenie, okej, no ktoś jest gruby, ktoś nie dba o swoje zdrowie, powiedzmy ma jakieś tam choroby, to logiczne jest to, że jemu potrzebne są suplementy, które ty masz, ja mam na przykład w swojej ofercie. Tylko że świat nie jest logiczny. Tak rozumiesz, bo zobacz, jeśli, jeśli świat by był logiczny, już wielokrotnie o tym mówiłem, to ludzie nie wchodziliby w związki małżeńskie, bo to nie jest logiczne, żeby sobie pakować na głowę drugą osobę, brać na, za nią odpowiedzialność, później brać odpowiedzialność za dzieci i tak dalej. To nie jest ułatwianie sobie życia, tylko utrudnianie z logicznego punktu widzenia. Ale że jesteśmy emocjonalnymi osobami i kulturowo jesteśmy tak uwarunkowani przez tyle lat, no to tak po prostu to robimy. Także świat, może świat jest logiczny, ale ludzie niekoniecznie. Tak? I teraz my do biznesu nie wchodzimy na logikę. Tak? Bo jeśli tobie dzisiaj brakuje od pierwszego do pierwszego, albo nie wiem, pracujesz w robocie tam, gdzie nie chcesz, słuchasz szefa, którego nie chcesz e, i generalnie no, nie zmierzasz do tego, żeby zrealizować swoje marzenia, jakieś tam pragnienia i tak dalej, no to z, z logicznego punktu widzenia wiadomo, że powinieneś to zmienić. Tak samo jak nie prowadzisz zdrowego stylu życia i tak dalej, masz jakieś choroby i tak dalej, no to z logicznego punktu widzenia powinieneś to zmienić. No tak, tylko ile jest takich osób, co e, z twojego punktu widzenia, patrząc na te osoby, no byś powiedział, okej, no on, on powinien coś zmienić, a, a tak naprawdę jak podejdziesz do takiego człowieka, to on się ma z tym dobrze, jest okej, a nawet jeśli się nie ma z tym okej, to tobie nie ufa, specyfikom, które oferujesz, nie ufa im. Tak? I nawet jeśli z logicznego punktu widzenia wytłumaczysz mu, że on powinien to zrobić, to to jest twój punkt widzenia, nie jego. I w momencie, kiedy ty będziesz mu sprzedawał, uwaga, sprzedawał ten pomysł na to, żeby on to zrobił, co twoim zdaniem jakby warto jest zrobić, to zawsze będziesz postrzegany jako sprzedawca. I, na, i idąc dalej, jeśli będziesz mistrzem, będziesz ekspertem w rozwiewaniu obiekcji, będziesz umiał zamknąć jakąkolwiek obiekcję usłyszysz, będziesz perfekcyjny, to zawsze będziesz jawił się tej osobie jako sprzedawca. No i później mówią, że biznes sieciowy to sprzedaż. No właśnie z takiego punktu widzenia tak. Tylko że to nie jest biznes sieciowy. Bo zobacz, to jest tak samo jakbyś, nie wiem, facet dzisiaj pracuje na etacie, okej, no tam nie do końca jest zadowolony z tego wszystkiego i tak dalej, nie prowadzi takiej, takiego stylu życia, jaki by chciał. No coś czuje nawet, że, że może by było zmienić i tak dalej, ale on do ciebie z tym nie przyszedł, a ty do niego idziesz i mówisz, ty słuchaj, wiesz co? Otworzylibyśmy franczyzę McDonalda. Słuchaj, trzeba wyłożyć tutaj dwie bańki, wiesz, i tak dalej, będziemy szczęśliwi, za pięć lat się nam to zwróci, a później już high life.
No to pytanie jest, co uważasz? Ty wtedy jesteś sprzedawcą tego? Czy, to, czy ty jesteś człowiekiem, do którego ten człowiek przyszedł i chce odpalić coś nowego, chce zmienić coś w swoim życiu i ty jesteś w stanie ewentualnie z nim się dogadać, żeby to zrobić? No bo kiedy oferujesz człowiekowi biznes sieciowy, to jest właśnie na zasadzie dogadania się, że aha, okej, on widzi, że dobra, mm, chce coś zmienić w swoim życiu, ty masz rozwiązanie na jego chęć i on przychodzi i ty ewentualnie jesteś w stanie zdiagnozować, jesteś w stanie zweryfikować, czy on pasuje do tej twojej układanki. Tak? Bo ty w biznesie sieciowym budujesz dom i do, do budowania twojego domu są potrzebne cegły. Jeśli on jest drewnem, jeśli on jest, nie wiem, o, jakąś ściółką, albo nie wiem, jest jakąś, jest, jest yy, szyszką, jest suporeksem, jest jakimś pustakiem, to ty go nie bierzesz do budowy tego domu, rozumiesz? Bo on nie jest gotowy. On nie jest gotowy. I jeśli ty będziesz mu wmawiał, że, on, że, że ty mógłbyś być gotowy, to zawsze będziesz w tej postawie sprzedawcy. A nie ma czegoś takiego jak biznes i sprzedać, biznes i namówić. Nie ma czegoś takiego, rozumiesz? Dlatego masa ludzi tego nie rozumie, tak? To, tego ja między innymi uczę właśnie w Akademii Proste, ale Niełatwe, tak? Żeby pozycjonować się w taki sposób, żeby ludzie, którzy czegoś chcą, bo my szukamy tych, którzy szukają. My przyciągamy tych, którzy po prostu chcą coś zmienić w swoim życiu. I tacy ludzie, kiedy trafiają na możliwość, którą ty pokazujesz, tak, wtedy dopiero, jak oni sami czują wewnątrz, że czegoś szukają, jest to możliwe, żeby przyłączyli się do biznesu i wtedy nie ma obiekcji. Oni ewentualnie się dowiadują, chcą informacji, ale nie ma obiekcji, bo on szuka. Tak? To jest tak, jakby miał raka, a ty masz, a ty masz po prostu lekarstwo na, na, na tego raka. To czy on ma wtedy obiekcję? No nie. On ewentualnie może się dowie-, dowiedzieć, może przeczytać broszurę informacyjną i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma obiekcji. A w momencie, kiedy ty chcesz go namówić, ty, on taki fajny, mój ci, on, ja go namówię, bo on będzie dobry w tym biznesie. No to wtedy ty musisz zbijać obiekcje, ty musisz rozwiewać obiekcje, ty musisz go namawiać, ty musisz sprzedawać i wtedy zaczynają się schody. Tak? To jest kluczowa sprawa. Zobacz, jeśli logika by działała, to patrz, masz, mam dam ci taki prosty przykład u mnie w biznesie. Ja mam na przykład, powiedzmy, jeden z biznesów, no to jest abonamentowa opieka medyczna, na przykład, nie? No i teraz zobacz, z logicznego punktu widzenia przez trzy lata widzieliśmy, co się wyprawiało, nie? Cuda na kiju, dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów i tak dalej, i tak dalej, nie? I teraz ktoś powie, aha, no i teraz z logicznego punktu widzenia, jeśli przeszliśmy tą, tą dramaturgię, ten cyrk właściwie, no to z logicznego punktu widzenia wskazywałoby to, Logiczny punkt widzenia wskazywałby na to, że teraz idzie znowu jesień, no to dobrze by było, tak, mieć prywatną opiekę medyczną, bo widzieliśmy, że przez trzy lata ostatnie ci, co mieli abonament prywatnej opieki medycznej, nawet ten najniższy, powiedzmy, nie wiem, za sześćdziesiąt złotych na miesiąc, tak, to dostawali się do lekarza bez kolejek, bez skierowań i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie było tego cyrku, czyli prywatnie nie było cyrku, na N F Z był cyrk, nie? No to z logicznego punktu widzenia, jeśli byśmy byli logiczni, a nie jesteśmy, tak jak ci tłumaczę, to nawet sobie za te sześć dych by każdy wziął i miał święty spokój. A jeszcze oprócz tego można na tym zarobić, bo możesz mieć to za darmo, jeszcze na tym zarobić. To jest logika. Ktoś powie, no dobra, ja nie chodzę do lekarza, okej. Okay. A masz samochód? No tak. Ile razy korzystałeś ostatnio z twojego O C w samochodzie? No prawdopodobnie w ogóle, albo może raz w swoim życiu ci się zdarzyło. Nie? No tak, tylko teraz, co by było pytanie, jakbyś tego O C nie miał? I czy w ogóle jest możliwość nieposiadania O C? Nie? No nie ma takiej możliwości. No właśnie. Teraz jest wiele rzeczy takich, które, które robimy każdego miesiąca, każdego dnia, a o tym zupełnie nie myślimy. I z logiką nie ma tu nic, to, to nic wspólnego. Dlatego tak samo tutaj, tak? Biznes sieciowy to nie jest logika. I to nie jest coś na zasadzie, że zero-jedynkowo rozwiejesz jego obiekcje. Nie. Ten człowiek musi cię obserwować, ten człowiek musi um, followować cię po prostu, musi za tobą podążać, musi patrzeć, że ty masz, aha, okej, ten człowiek ma naprawdę coś ciekawego do powiedzenia. Mało tego, ty musisz trafić, albo może nie, że trafić, tym swoim systematycznym przekazem um, stworzysz taką sytuację, że w pewnym momencie, kiedy ten człowiek będzie gotowy, czyli mu się coś wydarzy w życiu, albo mu się coś prze-, zmieni, przemieni, on się zmieni, ty po prostu trafisz w ten jakby optymalny moment, gdzie on powie, dobra, okej, ja jestem gotowy, obserwuję cię od, od iluś tam lat, powiedzmy, mówisz do rzeczy z sensem, dołączam. On sam sobie to sprzeda, ten człowiek. Tak? To jest, i, i ktoś powie teraz, no okej, no dobra, no to dlaczego e, takiego podejścia nie uczą mnie na przykład, w, jeśli to jest takie proste, co ty mówisz, to dlaczego nie uczą mnie tego e, w firmie, z którą współpracuję i tak dalej, i tak dalej. No bo niestety firma, z którą współpracujesz, oni wiedzą dokładnie, że żeby zastosować taką filozofię, o której ja ci teraz mówię, to musieliby z tobą pięć lat zamieszkać. No. Oni by musieli pięć lat z tobą zamieszkać, żebyś ty stał się osobą, powiedzmy taką, która prowadzi spółkę z ogromną odpowiedzialnością, czyli ludzie przychodzą do ciebie. Że ty jesteś, powiedzmy, influencerem, ale nie influencerem tutaj, jak, jak, jak mamy tutaj w domyśle tiktokerki, czy tam influencerki, to zupełnie nie o to chodzi. Chociaż one też w jakiś sposób docierają, ale chodzi mi o influencera taki, który ma wpływ na, na, na jakieś środowisko, tak, ludzi. No bo teraz zobacz, jakby to chodziło o systemy i procedury, bo niektórzy mówią, dobra, no ja w, ja w, w swoim biznesie nie mam system, systemów, procedur, nie wiem, jak odpalić nową osobę. Ja zobacz, ja dzisiaj mam taki system, zresztą już wiele systemów wdrożyliśmy, ale ja mam dzisiaj taki system, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent roboty jest poza tobą. Jedyne, co ty musisz zrobić, na przykład, tak, współpracując ze mną, wysyłasz człowieka na dany link, on ogląda pewną prezentację i właściwie cała reszta się dzieje poza tobą, bo on jest wprowadzony, po tej prezentacji jest już zarejestrowany, wprowadzony, zupełnie poza tobą, ty tylko dostajesz z tego prowizję. No to teraz jeśli ja mam taki system, który jest tak naprawdę, no, pff, no ka-, można powiedzieć, małpa widzi, małpa robi, no to dlaczego tak jest, że to jeszcze się nie rozeszło na całą Polskę na przykład, nie? Dlaczego? No bo poka- badania pokazują, moje, innych marketerów, tak, że ludzie po prostu nawet nie klikają w ten link. Jeśli ty wysyłasz ludziom z twojej najbliż-, najbliższej gdzieś tam sfery, przestrzeni, w, na Facebooku, gdziekolwiek jesteś, to oni nawet ci na tyle nie ufają, że nie klikają w ten link. Czyli ludzie ci nie ufają, rozumiesz? I teraz obojętnie jaki ten biznes, to nie tylko chodzi o ciebie, generalnie ludzi, lu-, ludzie ludziom nie ufają. W Polsce to już to, to, to jest po prostu dramaturgia totalna. I ty, jeśli chcesz zwiększyć rezultaty, poprawić efekty twojego działania w biznesie, musisz stworzyć sytuację, w którym, w której ludzie ci zaufają i tego musisz się nauczyć. I zarządcy twojej firmy, tak, z którą współpracujesz, oni to wiedzą, tylko oni wiedzą też, że jeśli mieliby poświęcić pięć lat na to, żebyś ty w końcu stał się tym człowiekiem godnym zaufania i zrobił tak zwany atrakcyjny marketing, to ich firma już by się zwinęła. I, i alternatywnie lub e, zamiast na samym początku dają ci pewne systemy firmowe, gdzie masz mieć napisane ich firmę na czole, że ta firma jest najlepsza i masz reklamować, e, że ta firma jest najlepsza. A ludzie nie przychodzą do firmy, ludzie mają w dupie firmę. Ludzie mają w dupie produkty. Rozumiesz? I teraz kwestia jest taka, że e, oczywiście jeśli tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy ludzi robi pewne rzeczy, o których ja tutaj ci przed chwilą powiedziałem, że ma napisane na czole, współpracuje z taką i z taką firmą, to z tej skali coś się ulepi. Ale to się ulepi dla firmy, nie dla ciebie. Tak? Wiem, bo to sam przechodziłem. Ja wiem, że moje podejście jest nieszablonowe, e, tak, ale ono działa. Ja w swoim życiu wprowadziłem tysiące ludzi bezpośrednio do biznesu i wiem dokładnie, jak to działa. I moje systemy, moje, moją metodologię daję ludziom, ale ci ludzie nie mają dotarcia, ci ludzie nie mają zaufania, boją się odezwać do drugiej osoby i po prostu u nich to nie działa. Dlatego ty musisz stać się osobą, u której to zadziała.
To tyle. Tak na koniec, co by było właśnie, co by się stało w Twoim biznesie, jakbyś się nie musiał rozwiewać obiekcji, jakbyś nie musiał być mistrzem generowania kontaktów? Co by było, jakbyś nie musiał wciskać drugiej osobie i tłumaczyć jej, że Twoje rozwiązanie jest najlepsze? Co by było? Jak się tego nauczyć? Jak to zrobić? Masz linka poniżej, powyżej. W końcu się tego naucz, bo zrozum, że biznes sieciowy to nie jest przekonywanie drugiej osoby o um, cudowności Twoich produktów, o cudowności Twojej firmy w ogóle. W ogóle. To jest zupełnie co innego, czego po prostu musisz się nauczyć. A wcześniej Ci tego nie mówiono. Z różnych przyczyn, między innymi niektóre tutaj poruszyłem. Pozdrawiam Cię serdecznie, daj lajka, daj komentarz, zasubskrybuj kanał, jak widzisz to na YouTubie, zaobserwuj stronę, jak widzisz to na Facebooku i jesteśmy w kontakcie. Daj znać, co o tym wszystkim myślisz. Pozdrawiam Cię, cześć, cześć.